Cześć.
Cześć, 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 witajcie. Dzisiaj jesteśmy w Krakowie i zabieramy Was na wycieczkę do krainy świateł z Alicją z krainy czarów. Dobrze to powiedziałem? Chyba niedobrze, ale mniejsza o to. Będzie kolorowo, widowiskowo i odlotowo. Zapraszamy. Alicja w Krainie Czarów, Ogród Świateł. Efektowna i ciekawa wystawa świetlna zlokalizowana w Krakowie przy Alei Pokoju. Zabierz tam dzieciaki, a zwiedzanie tego miejsca sprawi wam wszystkim ogrom frajdy.
Stuck in traffic on Christmas Eve.
Kolorowe, podświetlane bajkowe figury, iluminacje na drzewach, 16-metrowa choinka multimedialna, na której światło tańczy w rytm muzyki, labirynt światła, efektowny pokaz laserowy oraz inne atrakcje.
Snow is falling, I'm feeling lonely. The heat is broken, I'm fighting sleep.
To wszystko można zobaczyć w Ogrodzie Świateł.
Trying to get to your love. Trying to get to your love. No place on earth I'd rather be than with my baby, dancing round the fire, carols on the radio, drink in your hand, lips on my cheek, feeling so jolly, but I'm stuck in the car, counting down the hours till you give me some of that Christmas magic. Give me some of that Christmas magic.
Serdecznie polecamy to miejsce. A nasza mała rada to kupić sobie bilety elektroniczne na stronie internetowej ogrodu. Stracicie o wiele mniej czasu na czekanie w kolejce do wejścia. Parking, na który można zostawić samochód, znajduje się po drugiej stronie alei i jest to parking przy centrum handlowym M1. Polecamy serdecznie ogród, jest to miejsce magiczne. Na naszej Zuzi atrakcje wywarły takie wrażenie, że zwiedzała cały czas z otwartą buzią.
You need the heat of my love. No place on earth I'd rather be than with my baby, dancing on a frozen lake until the stars appear. Scarves on our neck, boots on our feet, feeling so jolly. I'm glued to the couch, counting down the hours till you give me Some of that Christmas magic. Give me some of that Christmas magic.
Your stockings hanging from my mantle.
I can't wait to ring your doorbell.
I'm tangled in your little love spell.
When I get home, we'll start a fire, listen to it crackle. No place on earth I'd rather be than with my baby, dancing round the fire, carols on the radio, drink in your hand, lips on my cheek, feeling so jolly. You're safe in my arms. No more counting hours till you give me some of that Christmas magic. Give me some of that Christmas magic. Some of that
Jak ci się podobało, kotuś?
Super
A co ci się najbardziej podobało?
Wszystko super.